Dzień dobry Państwu, z tej strony Jakub Mikołajczak z Akademii Sensu, czyli Centrum Rozwoju Egzystencjalnego. Zapraszam Państwa do odsłuchania kolejnego podcastu, kolejnego materiału, a tym razem zamierzam opowiedzieć trochę o tym, czym jest coś takiego jak lęk egzystencjalny i w jaki sposób świadomość tego lęku, wiedzę o jego istnieniu i możliwość zaakceptowania go, w jaki sposób wykorzystać to wszystko do realnej zmiany życia. Słowem wstępu, a może nawet nie tyle wstępu, co bardziej w kwestii takiego pierwszego, najważniejszego wprowadzenia w ten temat, potrzebuję powiedzieć, że aby zrozumieć taką, można powiedzieć, fundamentalną naturę lęku, trzeba podkreślić, że lęk nie jest jednym z wielu innych uczuć. Nie jest jednym z wielu innych uczuć w takim sensie, że nie jest on takim samym uczuciem jak na przykład złość, smutek czy przyjemność. I teraz dlaczego? Na czym polega ta różnica? Co odróżnia lęk od właśnie innych uczuć? Chodzi o to, że lęk, i to będzie właściwie takie fundamentalne przesłanie dzisiejszego odcinka, chodzi o to, że lęk stanowi ontologiczną cechę człowieka, czyli mówiąc w taki sposób bardziej zrozumiały, lęk jest uczuciem głęboko zakorzenionym w podstawach naszej egzystencji. I ja zdaję sobie sprawę, że być może ten wniosek, to sformułowanie brzmi dość pesymistycznie, a może nawet trochę mrocznie, że lęk jest czymś na stałe i trwale zakorzenione w nas, to jednak obiecuję, że wraz z kolejnymi etapami dzisiejszego materiału będę się starał w tej może dość pesymistycznej wizji odnajdywać coraz więcej czegoś dobrego, optymistycznego i w tą trochę mroczną wizję wpuszczać coraz więcej światła, więc zachęcam, aby pozostać do końca i do końca wysłuchać tego materiału, żeby móc też z tego <laughs> końcowego światła tutaj skorzystać. Okej. Rozwijając dalej taką myśl dotyczącą natury lęku, można stwierdzić, że lęk właściwie nie jest czymś, co człowiek posiada, czyli raz ma, raz nie ma, posiada albo nie posiada, tylko że raczej lęk jest czymś, czym człowiek po prostu jest. Tak samo jak pisał Viktor Frankl, że człowiek jest wolnością, czyli że ma tą trwałą, stałą wewnętrzną wolność w sobie, której nikt nie jest w stanie mu zabrać, tak samo można powiedzieć, że człowiek jest lękiem, bo ten lęk jest zakorzeniony w podstawach jego egzystencji.
Żeby móc to jeszcze lepiej zrozumieć, dobrze będzie dokonać takiego rozróżnienia na to, czym właściwie jest lęk, a czym jest strach. Bo ta różnica nie jest taka prosta do zrozumienia, jak może się czasami powierzchownie wydawać. I teraz, jako przykład, możemy podać taką sytuację, kiedy mijamy na ulicy kogoś znajomego, ale ta osoba w żaden sposób nie reaguje na nasz widok. I w takich okolicznościach naturalne jest oczywiście, że zaczynamy odczuwać jakiś rodzaj niepokoju, no bo nie wiemy, dlaczego ona akurat w taki, a nie inny sposób się zachowała. Nie jest to jednak aż tak bardzo intensywne uczucie i nie jest to taki rodzaj uczucia, jaki może się pojawić na przykład podczas wizyty u dentysty. Lęk dotyczy bowiem tego, że z nieznanych nam powodów znajoma osoba nie zareagowała na nasz widok. I taki lęk może dręczyć nas właściwie przez cały dzień. Jest to taki rodzaj lęku, który może nawiedzać nas nawet przez wiele kolejnych dni w różnych codziennych sytuacjach. Natomiast strach, który na przykład pojawia się podczas wizyty u dentysty, znika wraz z opuszczeniem gabinetu specjalisty. I teraz trzeba postawić pytanie, czego dotyczy zatem ta zasadnicza różnica między lękiem a strachem? Chodzi o to, że lęk uderza w centralny punkt naszego poczucia istnienia, a co za tym idzie, poczucia własnej wartości. Strach z kolei, można powiedzieć w tym porównaniu, że strach bardziej pochodzi raczej z obrzeży naszej egzystencji, a nie właśnie z tego centralnego punktu. Strach ma też to do siebie, że może zostać w jakimś stopniu zracjonalizowany i może być, może nie zawsze, ale w wielu przypadkach obserwowany przez jednostkę tak jakby z zewnątrz, patrząc z boku. Lęku natomiast nie można obserwować z zewnątrz, gdyż bardzo często lęk ma taką zdolność, taką naturę, że można powiedzieć, że niszczy zmysł czasu, czyli w jakimś stopniu często zaciera pamięć o przeszłości i przyszłości. Te argumenty, kiedy czujemy bardzo dużo lęku dotyczące przeszłości i przyszłości, one do nas nie docierają i w tym sensie właśnie można powiedzieć, że zniszczony chwilowo jest ten zmysł czasu. I między innymi dlatego właśnie niektóre osoby wolą na przykład wybrać poważny ból fizyczny niż doświadczenie lęku.
Idąc jednak jeszcze trochę dalej, no to trzeba postawić pytanie, dlaczego jednak miałby w ogóle istnieć taki lęk jak lęk egzystencjalny, no czyli właśnie taki, który jest stałym towarzyszem naszego życia. I to, że ten lęk istnieje, i to też jest drugie bardzo ważne przesłanie dzisiejszego odcinka, wynika z tego, że lęk jest związany z wolnością człowieka. Lęk egzystencjalny pojawia się w każdej sytuacji, gdy stoimy przed potencjalnymi możliwościami. Czyli właściwie zawsze, kiedy nadchodzi moment albo wybrania, albo odrzucenia tego, co jest potencjalnie dostępne, potencjalnie możliwe, to zawsze wtedy pojawia się lęk przed utratą siebie. W jakim sensie utratą siebie? Już postaram się to wytłumaczyć. Chodzi o to, że każda nowa możliwość, która się przed nami pojawia, tworzy ryzyko utraty obecnego bezpieczeństwa. Jednak równocześnie każde odrzucenie nowej możliwości tworzy ryzyko utraty siebie i utraty takiej możliwości realizowania swojego potencjału. Dlatego też lęk egzystencjalny, można powiedzieć, że zawsze zakłada taki wewnętrzny konflikt. I można też powiedzieć, że to jest taki konflikt trochę pomiędzy byciem a nicością, pomiędzy uratowaniem siebie, wyrażeniem siebie, a utratą siebie. I dlatego właśnie lęk jest tak głęboko związany z problemem wolności człowieka. No bo właściwie jeżeli dana osoba nie posiada chociaż najmniejszego aspektu wolności, który może zapełnić właśnie swoim potencjałem, to tym samym nie będzie wtedy doświadczać lęku. Bardzo trafnie wyjaśnił to też duński filozof Soren Kierkegaard słowami, że lęk jest oszołomieniem wolnością. I to oszołomienie może być czasami tak trudne i niekomfortowe, że może dochodzić na przykład do zbiorowych prób ukrycia lęku egzystencjalnego za, dajmy na to, fanatycznymi dogmatami, fanatycznymi poglądami, czy to religijnymi, politycznymi, czy jakimikolwiek innymi. I działa to po prostu w taki sposób, że grupowe wyrzeknięcie się wolności, no bo ukrycie lęku egzystencjalnego to jest rezygnowanie z wolności, czyli grupowe wyrzeknięcie się wolności jest po prostu łatwiejsze niż dokonanie tego w pojedynkę, ponieważ kiedy człowiek jest w grupie, kiedy ludzie są w grupie, to mogą wzajemnie, w cudzysłowiu, wspierać się w udawaniu braku wątpliwości. I w taki właśnie sposób często działa, czy działają, czy rozwijają się grupy o takim charakterze fanatycznym.
Ale jeszcze wracając do naszego teraz bardziej głównego tematu dzisiejszego odcinka, żeby jeszcze bardziej w pełni zrozumieć, czym jest lęk i jak działa, trzeba też dodać, że poza lękiem egzystencjalnym istnieje też coś takiego jak ontologiczna wina, czy inaczej egzystencjalna wina. Teraz, co to takiego i na czym to właściwie polega? Kiedy człowiek odrzuca wolność i rezygnuje z dostępnych, potencjalnych możliwości, zaczyna być właśnie obciążony winą. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ zdaje sobie sprawę, że zablokował pewne takie realne możliwości w sobie samym. Tylko ważne jest tutaj podkreślić, że nie mam na myśli takiego nieadekwatnego poczucia winy, o jakim często na przykład rozmawia się w trakcie psychoterapii, tylko chodzi o bycie winnym wobec siebie samego. I celem konfrontacji z taką właśnie winą egzystencjalną nie jest dokonywanie osądu siebie samego i teraz biczowanie siebie samego, ale chodzi tutaj o realne i poważne potraktowanie własnego życia i własnych możliwości twórczych. Nie chodzi o to, żeby tutaj siebie teraz atakować i krytykować, tylko chodzi o to, żeby uznać i uszanować własną moc i własną sprawczość na naprawdę głębokim i egzystencjalnym poziomie. I oczywiście taka wina egzystencjalna może być czasami mylona z takim neurotycznym poczuciem winy. W praktyce jednak bardzo często dzieje się tak, że unikanie konfrontacji z tą winą egzystencjalną, winą wobec samego siebie, prowadzi do wzmacniania się objawów winy neurotycznej. Czyli chodzi o to, że im bardziej ktoś ucieka od uświadomienia sobie swojej realnej winy względem siebie samego, od uświadomienia realnej rezygnacji z realizowania swojego potencjału, z realnej utraty siebie, im bardziej człowiek od tego ucieka, tym bardziej zaczyna mu doskwierać nieadekwatna wina, która tak naprawdę nie dotyczy jego osoby czy nie dotyczy jego życia. I podobnie bardzo ma się sytuacja właśnie z lękiem. No bo czym właściwie jest lęk egzystencjalny? Dotyczy on, jak wspomnieliśmy wcześniej, potencjalnych możliwości. Im bardziej ktoś unika tych możliwości, wycofuje się i próbuje udawać, że jakoś ich nie ma albo po prostu ich nie dostrzega, nie widzi, to tym więcej zaczyna odczuwać lęku neurotycznego. Czyli dopóki człowiek nie zaakceptuje i nie oswoi się z lękiem egzystencjalnym, to nie będzie potrafił w pełni korzystać z danej mu wolności.
Zacznie więc coraz silniej odczuwać lęk, który jeszcze bardziej będzie mu udowadniał, że tą wolnością nie dysponuje. Czyli zacznie odczuwać coraz więcej lęku neurotycznego, który coraz silniej będzie mu próbował pokazać, udowodnić, że tej wolności ten człowiek nie ma i ten lęk neurotyczny będzie mu tą wolność odbierał i w ten sposób, można powiedzieć, koło się zamyka. No dobrze, ale jak obiecałem na początku, miały być też jakieś pozytywne wnioski i trochę światła, czyli zatem jakie możemy wyciągnąć z tego wszystkiego praktyczne wnioski. Skoro już rozumiemy, czym jest lęk egzystencjalny, to możemy zacząć się z nim oswajać, zacząć się z nim zaprzyjaźniać, możemy uczyć się go w sobie obserwować i rozpoznawać. Możemy zmieniać naszą postawę wobec niego w taki sposób, że zaczniemy uznawać go za przejaw dojrzałości, a nie neurotycznych problemów. W zauważaniu tego lęku zaczniemy dostrzegać egzystencjalną odwagę, a nie wstydliwą słabość. I to jest właśnie jeden z fundamentalnych przekazów dzisiejszego odcinka. A nawet jeżeli zdarzy się tak, że z różnych powodów nie będziemy potrafili skorzystać z danej nam wolności, nie będziemy w stanie zrealizować swojego potencjału w jakiejś konkretnej sytuacji, to zawsze pozostaje jeszcze możliwość zaakceptowania egzystencjalnej winy. Tutaj również możemy uczyć się uznawać ją za źródło mocy i sprawczości, za takie źródło odrodzenia się na nowo, a nie uznawać ją za przestrzeń do dokonywania jakichś tutaj surowych samosądów. I dlatego właśnie, to co często powtarzam w różnych materiałach czy na wykładach, dlatego właśnie psychoterapia egzystencjalna jest pozytywna. Mimo iż zazwyczaj wychodzi bowiem od takich trudnych, czasami nawet mrocznych spostrzeżeń, jak to zrobiliśmy dzisiaj, to ostatecznie celem zaglądania w te ciemne jaskinie, w te ciemne zakamarki jest dotarcie do takiego punktu, w którym ta mroczność zaczyna stopniowo przeradzać się w coraz bardziej ożywiające nas światło. Bo kiedy już człowiek zmierzy się z prawdziwą naturą swojej egzystencji, to dociera do takich pokładów mocy i sprawczości, jakich z pewnością nigdy by nie odkrył bez tej wcześniejszej konfrontacji. Gdyby nie wszedł do tej jaskini, gdyby nie odważył się jej zbadać, odkryć jego wnętrza, to nigdy nie dojrzałby tego światła, które tam na końcu gdzieś ukryte się znajduje. Okej, tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo za uwagę. Zachęcam do subskrypcji naszego kanału, do pisania komentarzy, żebyśmy mogli rozwinąć tą dyskusję i do usłyszenia w kolejnych materiałach.